Ziomeczku, jeżeli jeszcze nie wbiłeś na Discorda i na grupę na Facebooku, no jak ty tak możesz? Jak ty tak możesz? Od ostatniego update'u minęło już kilka dni. Skrzynia Snakebite już chwilę trzyma się na markecie, aczkolwiek to wcale nie świadczy o tym, że jej cena jest niska. Wręcz przeciwnie, jej cena jest dość wysoka i wynosi obecnie 25 zł, jak możemy sobie zobaczyć. Ona wiadomo, z dnia na dzień spada cały czas, aczkolwiek dalej jak na 2 dni po premierze 25 zł to jest całkowicie dobry wynik. No i właśnie, zacząłem się tak na dobrą sprawę trochę zastanawiać, czy to jest normalny wynik, jeżeli chodzi o skrzynki, czy jest jednak troszeczkę ta skrzynka wyżej, jak chodzi o wartość. I tutaj pozwolę sobie porównać Snakebite do pierwszej skrzynki, która została wydana zaraz po operacji, która miała miejsce rok temu, tak, czyli do Shattered Weba. Była to skrzynka, jak możemy zobaczyć, Prisma 2 Case, która została dodana 1 kwietnia, także no tak dość podobnie, jeżeli chodzi właśnie zaraz tak na dobrą sprawę, jak możemy zobaczyć, była to aktualizacja, która znosiła Shattered Weba, a wprowadzała tą skrzynkę i zobaczmy, co się działo z jej wartością. To, że obecnie kosztuje 16 groszy, no to nie jest jakiś tam ewenement. Zbliżymy sobie może na sam okres, kiedy to ona wchodziła. Jak możemy zobaczyć, na początek wypał pierwszy 76 zł i potem po pierwszym dniu, jak możemy zobaczyć, to już jest 33 zł. Tymczasem patrząc na naszego Snakebite'a, tutaj mamy pierwszy 76 zł, więc by się całkowicie zgadzało. A następny pierwszy maj możemy zobaczyć 31 zł, 32, coś takiego. Także idzie idealnie. Idziemy dalej i tak na dobrą sprawę, jak możemy zobaczyć sobie na ten wykres po około 2 tygodniach, tak? Czyli to jak możemy zobaczyć 13-14 kwietnia, wartość tej skrzynki wynosiła 7, 6, 7 zł, tak? Także możemy się spodziewać czegoś takiego samego, jeżeli chodzi o skrzynię właśnie Snakebite. Ona myślę, że będzie miała bardzo podobne tempo, w związku też z czym, jeżeli jeszcze przez kolejne 2 tygodnie ta wartość będzie taka, że będzie można na tym naprawdę nieźle zyskać, no to trzeba się zainteresować. Zwróćmy uwagę jeszcze na to, że tak na dobrą sprawę miesiąc po wydaniu tej skrzynki, tak? Czyli na początku tej maja, ta skrzynka jeszcze była warta ponad 3 zł, tak? Czyli dalej dropnięcie jej oznaczało dość ładny profit. Czyli jesteś chyba zainteresowany, nie? Właśnie dostaniem za darmo takiej skrzyni i zdobycie sobie jakiegoś tam profitu. Jak najbardziej spoko, jak najbardziej szanuję. I już ci mówię, co musisz zrobić. Pierwsze primo, musisz mieć status Prime, gdyż Snakebite Case mieści się akurat właśnie to w tej puli, jeżeli chodzi o dropek. Możemy zobaczyć, to już o tym opowiadałem wcześniej, mamy skrzynię, które dropią dla graczy właśnie z Prime'em i dla tych bez Prime'a. Oczywiście Snakebite jest tej z Prime'em. Żeby to zrobić, musisz tam kupić chyba za 12 euro, coś takiego kosztuje taka przepustka Prime, albo możesz po prostu wbić 21 poziom w CS-ie. Należy ci jeszcze wiedzieć, że możesz dostać dwa, tak dobrze powiedziane, dwa przedmioty podczas jednego tygodnia właśnie to z CS-a. Pierwszy z nich jest za wbicie rangi, tej rangi takiej, wiecie, tego za expa i tak dalej, a drugi poziom jest po prostu taki rozdawany raz na tydzień, to się startuje w każdą środę. W związku też z czym, jeżeli w tym tygodniu otrzymałeś jakiegoś dropa i to nie był drop za poziom, no to już musisz się z tym pogodzić, że kolejny będzie dopiero w środę. Obecnie mamy taką sytuację, że jest bardzo dużo takich botów, tak? Takich graczy, którzy po prostu weszli sobie na serwer, na jakiś deathmatch czy wyścig zbrojeń, tylko i wyłącznie po to, żeby im właśnie dropiło tą skrzynkę. I to jest dość słabe, jeżeli chodzi o takie całe community. Jeżeli ktoś chce sobie pograć, widziałem ostatnio filmiki, gdzie ktoś biega po całym wyścigu zbrojeń i tylko wbija noże, bo wszyscy się stają, także to jest dość nieciekawa akcja. I teraz chciałem pomóc trochę tobie i całemu community, żebyś nie robił takiego wylewu i nie robił tak jak inni. Otóż co należy zrobić, żeby po prostu dropić lepiej, szybciej i przede wszystkim nie przeszkadzać innym? Otóż musisz sobie wejść w CS-a, to raczej tutaj nikogo nie zaskoczyłem. Następnie, kiedy sobie dasz w grę i szukasz wyszukiwarka serweru społeczności i tutaj mamy takie okno, które w moim przypadku jest dość upośledzone. Piszecie sobie tutaj coś takiego jak idle, tak? Po prostu idle. Następnie nie pozostało ci nic innego, jak po prostu wejść w jeden z takich serwerów i po prostu tam siedzieć, tak? Te serwery są zaprogramowane w ten sposób, że w żaden sposób cię nie wywali, jeżeli jesteś nieaktywny przez dłuższy czas, oraz tak na dobrą sprawę ten serwer jest utrzymany tak, żeby jakoś te dropy przyspieszyć, to znaczy te rundy tam trwają tyle, ile mają trwać, żeby w ogóle był jakikolwiek to drop, oraz kończą się na tyle szybko, ile tylko mogą. Największą zaletą tego jest to, że tak jak to już mówiłem, nie wywali cię w momencie, kiedy sobie odejdziesz od komputera, więc możesz zostawić sobie tego CS odpalonego na przykład na całą noc, A i tak cię nie wywali i tak cały czas jest jakaś tam szansa, że coś poleci wreszcie. Możecie zadać pytanie, czy to jest bezpieczne i tutaj ci odpowiem, że jak najbardziej tak, gdyż serwery społeczności nie mogą tak na dobrą sprawę wpłynąć w jakiś sposób na twoje konto, tak? Wszystkie, jak mogłeś zauważyć, są chronione dodatkowo przez VAC, także nie ma szans, że tam coś jeszcze przejdzie, jakiś dodatkowy ściek, także możesz być spokojny i zostawić swój komputer na kilka godzin.